Spacerniak! Który oddział śmiga? Które cele?
Pierwszy, cela trzy cztery siedem. A kto się pucuje?
Tu traper z Woli.
Przyszła już wiosna, nastało cudne lato. Zakwitły już jaśminy, róże, bzy. Ach Boże mój, jak tęskno jest za kratą. Nad losem swym wylewać gorzkie łzy. Piętnaście lat więzienia się nie boję. Piętnaście lat to flaszka dla mnie jest. Piętnaście lat to młode życie moje. Nad losem swym wylewać gorzkie łzy.